Witam Was, zodiakalne skorpiony, serdecznie w czytaniu miesięcznym dla Was. Jest to czytanie na miesiąc październik i przypomnę e, krótko formę czytań miesięcznych na moim kanale. Energie najważniejsze miesiąca plus karta rada, miłość dla singli, miłość dla związków stałych, stabilnych oraz praca i finanse, Wasz rozwój. E, I zachęcam Was do sprawdzenia swojego ascendentu, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego czytania, zostawienia komentarza, jeśli komu macie, to śmiało udostępniajcie. Natomiast jeśli są osoby zainteresowane czytaniem bądź rytuałem prywatnym, to zachęcam do kontaktu, a wszelkie informacje znajdziecie w opisie pod filmem. Ja już przechodzę do Waszego czytania i już sprawdzimy, jaka energetyka Was czeka w miesiącu październiku, Skorpiony. Co tu się będzie działo? Skorpiony w październiku, już patrzymy. A dwójka mieczy, paź mieczy, karta diabła, karta gwiazdy, co u singli, trójka monet, siódemka mieczy, koło fortuny, co w stałych związkach, kochankowie, czwórka mieczy, dwójka mieczy, e, monet. I praca, finanse u Was, praca, finanse, wasz rozwój. Dziewiątka kielichów, królowa kielichów i eremita. To czwórka buław, czyli co? Radośnie, luźnie, jakaś impreza się szykuje, świętowanie, bądź jakaś dobra nowina w rodzinie o jakimś świętowaniu. Chociaż też jakiś panieński mógł być, czyli nowina z ślubem powiązana. Ale może też chodzi o jakieś dziecko. Troszkę niezdecydowania, troszkę taki miesiąc na zasadzie co muszę, jak muszę. I od razu karty pokazują, że będzie trzeba robić tutaj jakiś research. Będzie trzeba sobie szukać informacji, dowiadywać się coś, jakby nie stój w miejscu. Ważne informacje też do Ciebie będą dochodzić, bo tak jakby początkiem miesiąca jesteś zatrzymany, zatrzymana. Tak jakby była jakaś decyzja do podjęcia, jakaś droga do obrania, ale nie wiem jak, nie wiem co, nie wiem dlaczego i tutaj trzeba zdobyć jakieś informacje, ale też jakieś informacje do Ciebie przyjdą, wiesz, ale to nie będzie wszystko. Tutaj też będzie trzeba wykazać się jakąś ciekawością i jakimś takim właśnie wyszukaniem pewnych rzeczy.
Może być troszkę opóźnienie, bądź ten diabeł lubi też mylić przy pazie mieczy. Co Wam mogę powiedzieć? Że jak od innych ludzi będziecie przyjmować jakieś informacje, dobrze wszystko sprawdzać, też w papierach dla pewności, dlatego że tutaj ktoś jakby specjalnie chciał coś zmylić, albo tutaj jakaś instytucja, organizacja może chcieć coś tutaj zablokować, albo um, nie przyjąć Wam wniosku, nie przyjąć zgłoszenia, um, albo odrzucić to, a karta mówi tutaj, że to jest jakby specjalnie robione, to tutaj musisz powalczyć, podziałać, dowiedzieć się, też zwłaszcza jak kwestie prawne, urzędowe, to Twoje prawa musisz znać. Na tyle, żeby postawić na swoim, tylko tu nie chodzi o takie postawienie na swoim, bo się uparliście i mimo że Wam coś się nie należy, macie um, tutaj e, o coś za wszelką cenę walczyć. Chodzi o to, że Wam się coś należy, ale tak mam takie energie wokół Was, osoby, sytuacje, instytucje, organizacje, które Wam coś tutaj będą utrudniały i będą Was jeszcze chciały wprowadzić w jakiś błąd. Dlatego tutaj karty mówią, że trzeba zdobywać informacje, trzeba się dowiadywać, bo tak naprawdę jest więcej możliwości niż Wam się wydaje i więcej Wam się należy niż Wam się wydaje. Więc szkoda, szkoda by to było zaprzepaścić tylko zwykłą jakąś informacją od kogoś. Karta gwiazdy jako karta rada, karta nadziei, bo ta nadzieja może Wam gdzieś uciec niestety, Skorpiony. Możecie stwierdzić, że kurczę, to nie ma sensu, a poddam się, a nie dam rady. Coś Was albo gra na zwłokę, albo wprowadza Was w błąd, żebyście czegoś nie zrobili, albo żebyście zostali w jakimś miejscu, um, bo dla tej osoby to będzie korzystne, dla Was niekoniecznie. Więc tutaj takie uważajcie na zmyłki, uważajcie na jakieś pokusy, jakieś takie no manipulacje przede wszystkim, informacyjne w komunikacji, to jest manipulacja słowna przede wszystkim, ale może być też ktoś może się właśnie powoływać do jakichś takich, wiecie, pisem groźb, yy, z groźbami, tak w sensie ubrać to w takie słowa, żeby to nie wyglądało jak groźba, ale tak wiecie, nawet jakieś szantaże. Tutaj, żeby na to uważać, karta gwiazdy, nie trać nadziei, nie trać światła, ta nadzieja jest, światło jest, w Twojej sprawie również, więc tutaj zawsze jest jakieś rozwiązanie i jakby też nie rezygnuj z czegoś tylko dlatego, że ktoś ci tam, wiesz, jakieś kłody pod nogi rzuca. Także karta gwiazdy zachęca do mm, pozostania w pozytywnym myśleniu mimo wszystko, do, um, tak jak mówiłem, trzeba zrobić rozeznanie w terenie, też skupić się na tym, co należy do Was, jaka jest Wasza pozycja, co Wam się należy, co Wam się tutaj w tej sytuacji um, da radę e, zrobić. Może też na własną rękę, może też nie wchodzić w jakieś współpracę, bądź po prostu odciąć jakąś znajomość. I w karcie gwiazdy tutaj mm, miejcie cel przed oczami i nie zbaczajcie z drogi, tak, bo to Was prowadzi tak jakby to światło gwiazdy do, do tego celu właśnie.
Single mieszana bardzo energia, bo niby trójka mo monet, ale siódemka mieczy, koło fortuny, duża zmienność. Czyli raz jest dobrze, fajnie poznajecie kogoś, wydaje się coś fajnego i zaraz bum, okazuje się, że mm, coś z tą osobą jest nie tak, że są jakieś oszustwa, kłamstwa, jest trójka, czyli powiedziałbym, że możecie trafiać na osoby w ogóle, mm, które mogą jeszcze kogoś mieć tak na boku, bądź wy możecie tutaj za dużo znajomości wchodzić, robi się chaos, nie wiecie kogo wybrać, nie wiecie z kim chcecie iść dalej, czy w ogóle chcecie iść dalej, ale mogą być robione jakieś nadzieje i to tak się wszystko toczy w takim właśnie kole, błędne koło dla singli, błędne koło właśnie znajomości, bo coś się kręci, są jakieś takie złudne, o może nawet obietnice, słowa padają jakieś, wiecie, komuś się robi nadzieję, może to chodzi o was, że ta osoba robi wam, może to wy robicie komuś, tak, jest chaos, tak czy inaczej i koło fortuny, więc ja myślę, że to, co przyniesie ten miesiąc w znajomościach, to szybko też to się tak naprawdę skończy dla was. Nic na stałe, nic na zawsze tak naprawdę. A bądź pozostaną jakieś relacje typu przyjaźń, znajomość, ale raczej widzę, że nawet jeśli to tutaj jakiś upadek w dalszym ciągu, koło fortuny, czyli tak naprawdę jest cięcie później. Także mm, znajomości, które przychodzą do Was, nie są mm, na miłość, nie są na stałe, a nie są długoterminowe, długofalowe, bardziej jakieś takie coś się zakręci, coś się zadzieje, ale to jest mm, bardziej energia. Też może, że ktoś kogoś potrzebuje w swoim życiu na ten moment, Wy jakąś funkcję spełnicie w życiu tego człowieka, ten człowiek w Waszym życiu, a i później każdy idzie w swoją stronę, ale też mam jakieś takie, wiecie, osoby nieszczere do końca, bądź osoby nie umiejące zdecydować się na relacje jedno, jakby jednoosobowe, tylko musi mieć więcej osób ta osoba, tak? I tutaj chociaż u Was też ten chaos może być, tak? Że sami nie będziecie wiedzieli, czego chcecie troszkę i może ktoś tu chcieć ciągnąć dwie sroki za jeden ogon, a tak się nie da niestety, więc koło fortuny to posprząta tak czy inaczej. Także żadnych stałych energii ja tu nie widzę. A, moje drogie um, skorpiony. Ewentualnie, jeśli już coś się by miało pojawić, to listopad i coś nagle do waszego życia wkroczy. Stałe, stabilne związki i kryzysy i jakieś też powroty przyszłości. Uważajcie, żeby wasi byli partnerzy może nie wracali tutaj z przyszłości, bądź jakieś były osoby. Jest troszkę zastygnięcia i jest troszkę balansowania w tej relacji waszej. Źle nie jest, ale też jakichś super wowów nie ma. Wasza relacja się toczy jakby spokojnie, bez, bez fajerwerków. Nic się złego nie dzieje, jakieś sprawy z przyszłości mogą powrócić, osoby z przyszłości, problemy z przyszłości waszej relacji, tak? A, i będzie uzdrawianie tego i mm, niektóre relacje niby będą balansować i będą stabilne, ale gdzieś jeszcze jakaś chwiejność mi się u niektórych pokazuje skorpionów relacji, czyli tak jakby ktoś nie był zdecydowany do końca, albo nie możecie odpuścić jakiejś osoby z przyszłości, bądź wasz partner, partnerka, mm, albo ktoś nie umie się na was zdecydować, wy na kogoś nie umiecie się zdecydować. Niby jesteście tak w tym związku, ale to jest taki związek, nie wiem czy nie z przyzwyczajenia bardziej, tak? Że jesteśmy, bo jesteśmy, Uczuciowo jest wychłodzenie, bo jest czwórka mieczy, czyli tak jakbyście żyli wzdłuż siebie, ale nie ze sobą, razem, a jednak osobno. E, może to bardziej też jest podtrzymywana relacja na zasadzie jakichś fajnych wspomnień, jakiejś fajnej przeszłości, tego co was łączyło, a teraz tego już do końca nie ma i dlatego jest takie balansowanie. Tu też jakby trzecie osoby mogą być, może być ktoś z przeszłości. Um, mam wy, wybalansowaną energię u was, coś wychodzi, z, niby wiecie, pozory, pozory są, pozory mylą, tak czy inaczej. Pozory jakiejś relacji są, ale jest ta relacja w zamieszeniu, są, w zawieszeniu. Są jakieś rzeczy, które niby mają być uleczane, ale to jest bardziej zastygnięcie tych emocji niż, niż naprawa tej relacji, taka jak być powinna, bo może być brakować komunikacji, konfrontacji, tylko jest bardziej uciekanie w różne rzeczy. A, i tak naprawdę, co Wam mogę powiedzieć? Karta siły, próby będą wzmacniania, ale będą poważne rozmowy i też mogą być cięcia w pewnym momencie. To jakby jeszcze się trzymacie, ale trzymacie się z jakich powodów? To jest pytanie najważniejsze, myślę. I czy te powody wystarczą, żeby ta relacja przetrwała jeszcze jakiś czas, tak? Zawodowo, finansowo widzę, e, tak, szczęście, radość, pomyślność. Mówię, jakaś e, impreza tu się może szykować Skorpionom, zawodowa, bądź jakieś fajne warsztaty, fajne wyjścia. Królowa Kielichów idzie z jakąś ofertą dla Was, kursy szkolenia widzę pod koniec miesiąca, może jakieś egzaminy nawet. Szukanie troszkę swojej ścieżki. Niby jesteście szczęśliwi, zadowoleni, ale czegoś Wam może brakować. Jakaś kobieta, znak właśnie wodny, rak, skorpion, rybki, może przyjść z jakąś ofertą, z jakąś um, też nową drogą, nową możliwością dla Was. Coś dodatkowego może być, nie musi być od razu totalna zmiana pracy, ale da Wam to do myślenia i zaczniecie się zastanawiać, czy nie pójść jednak w tą stronę bardziej tutaj. Finansowo powiedziałbym, że będzie dobrze, ale mogą być jakieś takie rozważania dodatkowego zarobku, bądź też jeśli chodzi o Waszą drogę zawodową, spełnicie się w czymś, macie osiągnięcia, macie, jesteście dobrzy w tym, czym, co robicie, tak, ale może być takie podejście na zasadzie, dobra, ale w sumie to już mi się nudzi, tak, bo chcę iść w coś innego, teraz chcę się ulepszać w czymś zupełnie innym, na tej zasadzie tutaj może um, się to u Was dziać w tych finansach e, i, i w pracy, i w rozwoju. Um, jakieś dodatkowe ścieżki, ja nie mówię, że od razu zmiana kariery i w ogóle, bo tutaj to, co macie, sobie zachowacie i na pewno będziecie w tym dalej gdzieś pracować i się spełniać, ale będą takie, tak jakby ta kobieta dała Wam troszkę do myślenia, jak Wam przyjdzie z jakąś ofertą. Więc takie troszkę rozdroże, ale jest stabilnie, więc to jest najważniejsze, bo jest stabilnie, nic się złego tutaj nie dzieje, pracy nie tracicie, wręcz tutaj powiedziałbym jakieś wynagrodzenie jeszcze, jakieś pochwały, jakieś osiągnięcia, czyli dobre informacje, dobre dyplomy, um, czy też certyfikaty, bądź dobre wyniki, e, mam na myśli.
Będzie radość i powiedziałbym nawet jakiś tutaj awans, coś dodatkowego, jakby się miało wydeklarować dla Was, pojawić jeszcze u Was, dla Was, przy Was. Tego Wam życzę, bo fajnie by było z tego skorzystać. Wszystkiego dobrego, e, skorpioniki. E, pamiętajcie o sprawdzeniu swojego ascendentu. Zachęcam raz jeszcze do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego czytania, zostawienia komentarza. Jeśli komu macie, śmiało udostępniajcie. Um, rozejrzyjcie się po kanale, bo wiele ciekawych czytań, przekazów znajdziecie w kwestiach czytań, rytuałów prywatnych. Zapraszam do kontaktu, a co i jak to znajdziecie w opisie pod filmem. Wspaniałego miesiąca października i do zobaczenia w kolejnych czytaniach na moim kanale. Serdecznie Was pozdrawiam.